Monika ostatnim razem zachwyciła nas wzorkami robionymi hybrydą. Tym razem do analizy oddaje balerinę. Edyta przekazała dużo wskazówek, które przydadzą się niejednej stylistce.
Dobrze, mamy tutaj teraz Monikę. Monika, już jesteś na live'ie. Witam Cię serdecznie. Czy Cię słychać?
Witam ja ciebie.
Dobrze, słychać. Super. Monika, widzimy się chyba drugi raz? Czy trzy?
Drugi raz. Tak, drugi.
Drugi raz. Co to było ostatnio? Przypomnij nam wszystkim.
Wzorki.
A, dobra.
Te, które rysowałam hybrydą.
A, dobra, czyli już pamiętam. I ja pamiętam z tego, y, tak, że nawet chwaliłam, tak? Że nawet się udało cienkie linie.
Tak, chwaliłaś, mu, prosiłaś mnie, tak, tak, prosiłaś mnie, że jak przyjdą już mi pańczele, żebym jeszcze raz wysłać jakieś te.
Mhm.
O, to też ta, to jestem tą osobą, co ci wysłała zdjęcia z gór.
Czyli przyszły? Tak, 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 tak.
Nie, nie, jeszcze nie przyszły, jeszcze nie przyszły.
Czyli jeszcze walczysz z hybrydami, ale spoko, spoko, jak fajnie, jak fajnie to wszystko wyglądało, to czemu nie?
Tak.
I przypomnij może widzom tak pokrótce, jak już długo się zajmujesz paznokciami, czy robisz tylko sobie, czy też może znajomym robisz paznokcie, czy tylko zdobisz, tak pokrótce.
No to paznokcie zaczęłam robić od, będąc na pierwszym roku licencjatu, czy już ponad, no, trzy lata będą. E, robię zazwyczaj, najczęściej właśnie sobie, czasem przyjaciółkom, szwagierkom, jak przyjeżdżają do mnie z zagranicy. E, mamie też się zdarzy. E, no, wzorki, no to sobie oczywiście wasze poniedziałkowe live'y sobie z wami szko-, szkolę się, rysując wzorki.
No i pięknie.
No i po nowym roku startuję z, z kursami u ciebie.
No i pięknie. A powiedz mi, pazurki robisz na razie tylko hybrydki, tak? Czy też zdarzy się jakieś przedłużanie?
Zdarzy mi się przedłużenie, ale częściej robię na swoich czy na kogoś.
Dobra, to zobaczę, bo tutaj dość sporo napisałaś. Tak, znowu, znowu. Witam znowu. Ostatnio słyszałyśmy się trzy tygodnie temu. A, trzy tygodnie. To już trzy tygodnie? O Boże, ja bym powiedziała, że tydzień.
No.
Tak ten czas leci. I byłam wtedy ze wzorkami. Dzisiaj jednak stwierdziłam, że przyjdę z moją pracą. Już długi czas nosiłam migdałki i stwierdziłam, że coś, czas coś zmienić. Postawiłam na balerinę. A, chyba ją widzę na twoich dłoniach. Tak? To ta?
<laughs> Tak, tak.
O kurde. No dobra. Znaczy balerino coś podobne.
Znaczy balerino coś podobne.
Wiesz co, balerina różnie wygląda na różnych paznokciach i po prostu kiedy, zawsze kiedy kwadrat,
Mhm. Zwłaszcza, że to jest robione na moich.
tak, kiedy kwadrat, jakby to wytłumaczyć, boki kwadratu się zwężają, to, to już balerina.
Mhm.
No. I one się raz mocniej, raz mniej zwężają, zależy od predyspozycji i gustu oczywiście, dobra.
To mój drugi raz z tym kształtem. Palec mały, serdeczny oraz kciuk to moja naturalna długość. Wskazujący środkowy przedłużany jakieś dwa tygodnie temu. Wzmacniałam je żelem. Dobra, czyli taką korektę zrobiłaś, tak?
Mhm.
Dobrze. Zdjęcie produktów na samym końcu i Edytko kochana, powiedz, czy mi się, czy mi, powiedz ty mi, czy ja chociaż coś idę w kierunku baleriny. Od nowego roku kupuję u Was kursy i się szkolę. Czyli pewnie zaczniesz od baleriny na sobie akrylożelem.
Pewnie tak.
Taki skrót o mnie, paznokcie robię od trzech lat sobie oraz szwagierką. Aha, to już, to już mówiłaś. Chcę się szkolić i iść w to, bo uwielbiam tę pracę. Bardzo mnie to cieszy. Oj, co ja to włączyłam. Pozdrawiam cały live, Kulo, i waszą słodką kuleczkę. Kulka jest dzisiaj u Przemka, nie będzie dreptała mi pod nogami, ale może ją przyniesie.
To pozdrowisz potem. <chuckles>
Wycałuję. Wstyd się przyznać, ale paznokcie robiłam na ogromnym katu. Nie polecam, Boże, ja też nie.
<laughs> No, tragedia.
Nie.
<chuckles>
Ja cię kręcę. Wiem, co czułaś wtedy. Kurki obrobione. Zobaczmy. Tak, widać, gdzie było przedłużenie, a gdzie naturalny paznokieć, gdzie niegdzie trzeba było co nieco dorabiać z tego, co widzę.
Mhm.
Ja sobie zobaczę chyba najpierw, czym pracujesz, bo mi to pomoże. Okej. Okej. Dobra. Czekaj, acrylic powder, ale to pewnie do zdobień. No dokładnie, bo się tak zastanawiałam.
Y, tak, do zrobienia, do zrobienia.
No, no, no. Dobrze, czyli mamy żel. To jest, yy, dobra, poziomujący żel, tak?
Mhm.
Dobra. Mamy nadbudowane paznokcie od boku i już, to są już opiłowane paznokcie, tak?
E, tak, to już są opujowane.
Dobrze. I tu już widzę, że Twoje naturalne paznokcie dość mocno lecą w dół, rosną w dół. Tego małego paznokcia by trzeba było... Ej, co ja robię? Aha, bo nie... Dobra. Tego małego paznokcia by trzeba było troszkę y, grubiej nadbudować tu od góry, tak?
Skorygować. Mhm.
No i trzeba by było go trochę od spodu upiłować, bo ja się ostatnio sama tym dość boleśnie, o tym dość boleśnie mm, przekonałam, o nawet o tyle, no, że to jest, to jest wręcz bolesne, bo one się coraz mocniej uginają w dół.
Mhm.
Jezus Maria.
Tak, tak, ale wiesz, wolałam nie ryzykować, będąc na tym kacu. <laughs>
A, no tara, no. Ale to nie jest takie, to nie jest takie trudne, na jakie wygląda, bo to naprawdę wystarczy po prostu tak kolokwialnie, kolokwialnie mówiąc, zrobić tu gluta żelu, dosłownie takiego, wiesz, porządnego i jechać frezarą od spodu.
Mhm.
I wszystko. Oczywiście, jak popatrzysz na paznokieć od frontu, tu mamy opuszek, nie? No to paznokieć od frontu będzie taki. Czekaj, jakby to...
No,
No, że gruby, więc trzeba troszeczkę frezareczki poużywać i pofrezować od spodu.
użyć z spodu.
Tak, żeby był, no tak, bo, bo to balerina, tak? Ale wszystko jeszcze przed tobą. Zobacz, jaki masz frezę, to w ogóle...
Znaczy, jak teraz patrzę, to mi idzie ten mały i też szedł mi wskazujący, tak, i wskazujący właśnie skracałam i przedłużałam raz jeszcze.
Tak, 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 widzę, bo ładnie jest wyprowadzony serdeczny i, i, i środkowy, ładnie idą. Jak zobaczymy sobie linię wzrostu.
Właśnie one idą mi prosto.
Tak, tu jest ładnie, a tutaj mamy linię wzrostu paznokcia pff, w dół, no nawet trochę bardziej.
Mhm, rozumiem.
Tu, tutaj już nawet linia wzrostu paznokcia bardzo mocno roś, rośnie w dół na tym wskazującym. Dobra, więc czasami jest tak, że chcemy mieć tak troszkę, nawet ja sama, na siłę swoje własne paznokcie. Nie wiem, będziesz chyba musiała na live'a na chwilę przy, przycyknąć. Jesteś w stanie przełączyć się na live'a? Na chwilę. A jak nie, to ci to...
Mm, tak, mam podgląd.
Dobra, no to musimy po prostu dużo od góry nadbudować, wypiłować wszystko od spodu, ale to potem od spodu nie ma paznokcia. Więc tak naprawdę jak przedłużanie wygląda. Ale no, ale człowiek ma taką... Macie też tak, ma takie przeświadczenie, to, to, to moje, to, to moje, to na moich wszystko, to moje, nie? Już tam dawno go nie ma, bo od spodu wyfrezowany.
Tak, to moje, ja tego, tego, tego nie oddam.
To moje.
<laughs>
Tak, <laughs> dokładnie. Grzbiety wyglądają ładnie, gdyby wszystkie paznokcie mm, miały właśnie te krawędzie dolne
Mhm.
wyrównane, to by było super. Jeszcze jedna rzecz, musisz zwrócić uwagę na to, jak wyglądają grzbiety paznokci, bo na przykład na środkowym paznokciu leci w dół dość mocno, jak, jak do migdała grzbiet wygląda, a tutaj na środkowym, y, Boże, co ja mówię środkowym, serdecznym, y, wznosi się, a później idzie prosto.
Mhm.
Już nie ma tego spadku w dół, widzisz?
Mhm.
I tutaj tu nawet ta linia jest troszeczkę krótsza, a w tym paznokciu serdecznym jest to troszeczkę dłuższe, no bo grzbiet jest, tutaj idzie prosto w tym miejscu.
Mhm, mhm. Prosto.
Tak, i to też można skorygować tym samym sposobem na gluta w tym miejscu, tak jak pokazałam. I to się cudownie robi akrylożelem jak coś, bo żel poziomujący często nam spływa, no i, i my sobie tak nadbudujemy.
Mhm. Mm.
Czekaj, jakby to pokazać. My sobie nadbudujemy.
Czekam na akrylożel, bo mi idzie z Allegro.
No, my sobie nadbudujemy, powiedzmy tu pazur, tu. Yy, tu sobie nadbudujemy, a on za chwilę spadnie na boki, tak? I koniec końców, oj, zamiast sobie ładnie tu nadbudować, <laughs> to, to wygląda tak. <laughs> Dosłownie, dosłownie.
No i, i skórki trochę zalane.
Mi się, no, mi się to ostatnio zdarzyło na live'ie, na challenge'u, bo po prostu tak.
Oglądałam. <laughs>
I ja potem, wiecie co, ja doszłam do tego, dlaczego tak się stało. Po prostu ten żel Jest parszywy! Żad-, żadny, żel, żaden żel mi aż tak nie spływał na boki, jak tamten. I ja już wiem, dlaczego ja przestałam go w pewnym razie, po, po pewnym czasie używać, bo on po prostu mocno spływał przy takiej większej nadbudowie, więc jego by trzeba było używać na, na dwa razy, czyli budować raz jedną warstwę, potem drugą. A ja chojrak nie na raz wszystko takim żelem lejącym.
Mhm.
Dobra, w swoje paznokcie masz ładne, w sensie takim wąziutkie, bardzo wąskie, przez co też twoje fałdy lateralne, czyli to, co kiedyś było, było nazywane jako wały okołopaznokciowe, czyli tutaj ta skóra, i wyglądają jakby były optycznie bardzo wydatne, bardzo takie wypukłe, a to wszystko sprawiają twoje bardzo wąskie paznokcie.
Mhm.
Tak, masz bardzo wąskie paznokcie i przypuszczam, że twoje naturalne paznokcie będą miały swój, swoją naturalną krzywą C bardzo wydatną. Jakbyśmy popatrzyli od frontu, pewnie byśmy się o tym przekonali, ale tu żadne zdjęcie nie pokazuje od frontu paznokci, więc jak będziesz miała okazję znowu się pojawić na Live Edu Show, to pamiętaj o takim zdjęciu od frontu.
Mhm.
Koniec końców stylizacja jest bardzo estetyczna.
Dobra.
Jeszcze na koniec, jak będziesz widziała, że takie coś Ci się zdarzy, zdarzy tutaj.
To już zobaczyłam, jak zrobiłam zdjęcia.
A, i wypiłowałaś, no i wypiłowałaś potem. No to można, no dokładnie, więc to tutaj tip dla widzów bardziej.
Tak, już jest poprawione.
Możecie to sobie spokojnie takim cienkim pilnikiem, chociaż nawet nie, bo to nie jest jakoś mocno na skórę, wypiłować i
Nie, tam jest lekko po prostu niedomalowane. Znaczy było, no bo teraz jak mówiłam, poprawiłam.
możliwe, możliwe. Albo taki po prostu troszeczkę wystający kolor. Tego zresztą nie widać na zdjęciu. No, koniec końców jest estetycznie. Zdjęcie troszeczkę chyba przekłamuje strefę przy skórkach, bo są takie, jakby to wygląda jakby było niedomalowane, ale, ale to może być równie dobrze cień. Ja to będę musiała dość mocno,
Yy, cień, bo się bawiłam w, chyba w Photoshopie.
no, ja, ja będę musiała dość mocno to powiększyć, żeby to było widać, a nawet nie widać.
Może temu.
Bo są takie jakieś ciemne plamy, ale to może właśnie być cień. Albo tutaj coś i nie wiadomo tak naprawdę, to, co to jest.
Mhm. No jak teraz patrzę się na żywo, to jest wszystko okej.
No właśnie, więc to też ze zdjęciami różnie bywa. Dobrze, czy coś byś chciała jeszcze wiedzieć odnośnie twojej pracy? Coś, coś byś chciała, jakby to, jakby to powiedzieć?
Wcisnąć?
Na, no tak, co, co jeszcze byś chciała poprawić? Bo z tego, co ja widzę na dziś do ciebie, na razie to będą najważniejsze rzeczy. Najważniejsze rzeczy. Jeżeli to poprawisz, to teraz ci powiedziałam, to możemy działać z innymi rzeczami. Chyba że ty jeszcze masz coś
Nie, to właśnie będę się skupiać na tym, co mówiłaś, żeby właśnie te grzbiety pilnować, no i z tym, z tymi lecącymi w dół paz- paznokciami się zająć.
były jednakowe. Tak, i trzeba pamiętać, że jak Czujemy, że to nie nasz dzień, to albo szybko, albo nie robić, albo szybko do apteki po jakimś, wiecie, musujące cosik na głowę, żeby, żeby nie było rozpraszaczy, bo kochani, ból głowy to jest mega rozpraszacz.
To lepiej nie robić. <laughs>
Mega rozpraszacz.
O Jezu, tak, raz pamiętam, przyszła do mnie klientka, żeby mi zrobiła paznokcie na święta. Już była umówiona, już ten, ale mnie wtedy tak głowa bolała. Ale dałam radę.
No, no, co innego, jak wiesz, byś robiła dziennie po pięć stylizacji, sześć dni w tygodniu. No to ręce ci same pójdą, ale jak jeszcze człowiek taki niewyrobiony, tak jak ja teraz, bo już nie, nie pracuję w salonie, no to jeszcze nie mamy takich nawyków.
Mhm.
Dobrze, Monika, bardzo Ci dziękuję za taką odwagę.
Ja również.
Drugi raz, drugi raz, super.
<chuckles>
Y, może, może Ty jeszcze, jakby to powiedzieć, mm, zachęcisz innych, żeby też brali udział, bo ty zobaczcie, drugi raz wróciła, to nie jest tak, że raz i już, o nie, nie, koniec, ostatni raz w życiu, nie. Monika powróciła.
Edytka mnie bije.
<laughs> No dokładnie.
<chuckles> Nie, <chuckles> nie no, bardzo polecam. Po pierwsze, jesteś bardzo pozytywną osobą. Super umiesz wytłumaczyć, a przede wszystkim nie gryziesz nikogo poprzez tego Zooma, więc nie bać się, tylko po prostu łączyć się z Edytką.
Tak, zainstalować Zooma i jedziemy z, chciałam powiedzieć, z tym koksem. <laughs> Monika, jeszcze raz wielkie dzięki.
<chuckles> Można i z koksem. <chuckles> Ja również.
Widzimy się, mam nadzieję, znowu, bo masz co nieco do poprawki. Może pokażesz swoje.
Jak tylko będę, jak tylko będę mogła, to przyjdę z poprawionymi.
Tak, jak będą, jak będziesz miała jakąś stylizację znowu nową na paznokciach, jak będziesz robić paznokcie, to sobie usiądź tak powiedz, a może po, porobię jakieś fotki.
No.
Nie muszę wstawiać, ale porobię fotki. Kto wie, może akurat. Nie?
Wyślę Edytce na Instagrama. <chuckles>
Też możesz. I możesz też, jak masz ochotę pozdrowić kogoś na, na, na czacie, albo po prostu na czacie. Albo po prostu czat pozdrowić, albo kogoś, yy, kogo chcesz.
Pozdrawiam cały czat.
Dobrze, to do zobaczenia.
Nikt chyba z moich znajomych nie ogląda, także cały czat. Również do zobaczenia.
I serduszka już lecą do Ciebie, Monika. Dawać tam, dawać, nie? No.
To ja też dam tu serduszko.
Czadowo, w ogóle fajny niebieski, mega kolor. Ładny, pasuje Ci.